Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Hej, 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 siemano, z tej strony DIIIM dwa i dziś zapraszam was na krótki odcinek. Cholera, wyszło bardzo krótko. Co może oznaczać, że wydropiłem z pierwszego K D K, K D K z pierwszego metka? Nie, tak na szczęście się nie stało i wiecie co? Powiem wam tak, mam już przygotowane trzy następne, więc w następnej i jeszcze w następny piątek na pewno zobaczycie kolejny odcinek z ile trzeba bić, by wydropić jednego K D K. To niestety trochę mniej farta miałem, ale tutaj, tutaj naprawdę, jak sami widzicie po długości filmiku, ilość zbitych siedemdziesiątek piątek była strasznie mała. Z tego względu, że poleciało mi bardzo szybko. Jak sami widzicie, to już jest drugi metek i no dobra, tam z drugiego metka jakiś syf totalny leci. Ale natomiast z trzeciego, może też jeszcze nie poleci z trzeciego, ale może z czwartego. Powiem wam tak, seria się rozkręci spokojnie. Na razie best kapitany, lordy małp. Niestety z tego kompletnie mi nie chce dropić, tego już jest po ponad trzysta. Trzeci, lol. Więc dzięki i widzimy się już w następny piątek z tej serii. Pa, pa!